To dzieciaki wyciągnęły mnie. Dzieci bardzo lubią aktywność, mąż też, a ja razem z nimi.
Fajnie się biegało, ale to jest jeszcze pierwszy test.
To jest mój ze drugi raz i Róży też, prawda?
No, tak. To mój drugi raz.
Bardzo mi się podobało. By, byłam troszkę zmęczona, bo to było kilka okrążeń. Jakoś sobie dałam trochę radę.
To jest właśnie mój na pierwszy właśnie test Coopera. Zdecydowanie bardzo fajnie mi się biegło, pogoda dopisała. Ja już biegam, biegam dopiero pół roku, ale już się w to wkręciłem tak na dobre.
Jest trzeci kolejny bieg, test Coopera. No wynik trochę gorszy od poprzedniego, bo poprzedni był dwa dwieście. Uważam, że warto, bardzo pożyteczny test i należy go kontynuować.
No, było ciężko, no ale jakoś przebiegłam.
Lepiej ode mnie i od większości. Wyjście spontaniczne. Na pewno warto się ruszać, na pewno warto wyjść z domu i taki test uświadamia. Test Coopera, jak niektórzy mają słabą kondycję i jak trzeba równać do młodych, ale czas nie jest taki straszny, więc nie odstraszy właśnie takich amatorów jak my. Także inicjatywa bardzo zacna.
Tutaj jest bieżnia szkolna. Jestem po teście Coopera na A W F-ie, czyli gdzie jest normalna czterystumetrowa bieżnia. I wyobraźcie sobie Państwo, że tam osiągnąłem prawie dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt, a tu na tej malutkiej szkolnej bieżni dwa tysiące dwieście dwadzieścia, więc dwieście metrów różnicy. Czyli lepszy wynik osiągnąłem w gorszych warunkach, bo miałem upał, na normalnej bieżni olimpijskiej, jak to mówią. Ale zapraszam wszystkich, biegajcie, biegajcie, biegajcie. Test Coopera jest to takie wyzwanie dla każdego z nas. Czas nie jest ważny, ważne, żeby tu być, wyjść z tych czterech ścian, wyłączyć ten komputer, wyłączyć telefon i dwanaście minut sobie tu pobiegać.
Bieganie, zdrowie, kondycję, samozadowolenie.
Warto biegać, dlatego że ym, wtedy można być silnym i zdrowym.